Siema widzowie, z tej strony ja, Glutek, naczelny hejter polskiego internetu i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się community Bedwars w Minecrafcie, jeśli chodzi o youtuberów. Skomentujemy sobie to, co się dzieje teraz na YouTubie, więc jeśli tobie taki odcinek się podoba, zostaw łapę, suba, komentarz i dzwona, żebyś miał powiadomienia na bieżąco o nowych materiałach. I jest to pierwszy odcinek z serii dwóch odcinków, które będą komentary na konkretny temat taki związany stricte Minecraftowo. Następny odcinek pojawi się w przyszłą środę o godzinie trzynastej, więc mam nadzieję, że się tam zobaczymy i że będziecie czekać. A ja już nie przedłużam i zapraszam do słuchania. Jeszcze przed odcinkiem chciałem powiedzieć, że ten odcinek nie ma na celu nikogo obrazić. Jest to moje zdanie na temat tego, co się dzieje na YouTubie u konkretnych twórców i tego, co chciałem wam przekazać. Także zanim będziecie mnie obrażać w komentarzach, że obrażam wam waszego ulubionego youtubera, jest to tylko moja opinia i nie musicie się z nią zgadzać, więc zachęcam do komentarzy, ale wyrażających swoją opinię, a nie hejtujących. A więc tak, jak mogliście zauważyć, od dłuższego czasu jest bardzo cicho w community Minecraft Bedwars. Dużo youtuberów jakby przestało nagrywać w pewnym sensie, jakby mamy kanały, które zakończyły swoją działalność, albo kanały, które długo nic nie wrzucały, bądź też wrzucają bardzo rzadko swoje filmiki. I dzisiaj chciałem omówić właśnie te kanały i co się dzieje, bo dla mnie jest to coś nietypowego, ponieważ sam powróciłem teraz na YouTube, wiem jak to jest, kiedy kończy wam się ta zajawka, ale jednak nie potrafię zrozumieć tego, że robi się coś na siłę, tak, od niechcenia, że tak to powiem, jak niektórzy twórcy właśnie robią, do czego przejdziemy zaraz. A więc tak, pierwszą osobą, którą dzisiaj sobie omówimy, jest GROUNDEREQ, którego chciałbym bardzo spropsować, jeśli chodzi o całe to community, ponieważ stracił zajawkę i wrzucił filmik, że kończy z YouTube'em. Dlatego za to wielki propsik, że odważył się zrobić coś takiego, że nie odjebało mu, że tak to powiem, od fejmu i nie ciągnie tego dalej na siłę, mimo że tego nie czuje. I przerzuca się na robienie grafik, więc jeśli ktoś chce grafiki, to polecam do niego pisać. I jest to youtuber, który ma dwadzieścia dwa tysiące subów, wybił się na takich filmikach jak Promixity Chat na Bedwars, Manhunt albo jak uczy się Godbridge'a. Dlatego miał on swoje pole do popisu, że mógł dalej ciągnąć ten swój kanał, robić zasięgi i zarabiać sobie z tego jakąś kasę. A jednak stwierdził, że nie ma zajawki i nie będzie tego ciągnąć, za co wielki, wielki props. Następną osobą, jaką chciałbym omówić, będzie Elomordo, aka Marcel, który wrzuca teraz filmiki raz na miesiąc, ma on sto pięćdziesiąt tysięcy subów, za co mu bardzo gratuluję. Nagraliśmy nawet kilka wspólnych odcinków, ale no jakby się na to nie patrzeć, teraz się trochę, że tak to powiem, zapuścił w tym, co robi.
Kiedyś robił fajny content, z którego dało się pośmiać i był takim typowym kanałem Funny Moments. Teraz stał się kanałem takim, że tak to powiem, challenge'owym, jakimś wyzwaniowym. Stara się jak najwięcej wiedzy przekazać w swoich odcinkach. Za co też propsik, bo nie zmusza się do robienia tego, czego nie lubi. Ale jakby się na to nie patrzeć, skończył się już u niego taki content typowo Bedwarsowy, typowo Minecraft jeden osiem, jakiś P V P i w ogóle. Co też przekłada się na to, że mniejsza część jego widowni jest zachęcana do gry w Minecraft. I czy to dobrze, czy nie, zostawiam wam to do napisania w komentarzach, a my lecimy dalej. Następną osobą jest Franeueue, który ma kanał trzydzieści tysięcy subskrypcji. Jest on popularnym youtuberem, jeśli chodzi o Bedwars, uważany za jednego z lepszych graczy w Polsce Bedwars. I też ostatnio się trochę zapuścił, nie chce mu się wrzucać filmików, ale od czasu do czasu coś wrzuci. Moim zdaniem Franek powinien sobie zrobić teraz przerwę, jeśli nie czuje tego, co robi. Robić to, co lubi, odprężyć się i wrócić, kiedy będzie mieć siłę i inspirację do nagrywania, bo też zmuszanie się moim zdaniem do nagrywania jest słabą rzeczą. Bo nie powinno się tak robić, powinno się YouTube'a robić dla zajawki, a nie dlatego, że się musi. Dlatego Franek, wierzymy w ciebie, odpocznij sobie, przemyśl sobie wszystko i wróć do nas, bo brakuje po prostu youtuberów, którzy będą promować tak świetną grę w Polsce jak Minecraft. Jakby się na to nie patrzeć, całe community teraz minecraftowe jest mocno podzielone, Minecraft, że tak to powiem, umiera. Jest mało osób teraz, które promują gry takie jak Bedwars, Skywars, większość youtuberów albo rzadko nagrywa filmiki, albo w ogóle tego nie robi na tych trybach. Teraz stało się popularne mocno S M P, dużo osób przeszło na nowsze wersje Minecrafta, niektórzy dalej siedzą na starszych, tak jak ja. I to powoli zaczyna wyniszczać community Minecraft, bo ludziom, którzy zawsze grali na jeden osiem, odechciało się już grać w tą grę, nie mają takiej motywacji, nie mają czego oglądać ciekawego. I przez to też zniechęcają się do tej gry, co nie powinno mieć miejsca, ponieważ Minecraft jest wspaniałą grą, nieważne czy wersje nowsze, czy starsze, powinniśmy się wszyscy wspierać i nie prowadzić niepotrzebnych wojen. Sytuacja, jeśli chodzi o youtuberów, jest nieco inna w różnych przypadkach. Na przykład weźmy sobie takiego Cpotworka, który ma duży kanał, obecnie bodajże sto tysięcy subów i zajął się on nagrywaniem kontentu komentary, ale nie stricte minecraftowego, tylko komentary takiego coś typu Konopski, Gimper i w ogóle. I widać, że jest osobą, która nie robi YouTube'a po prostu dlatego, że ma zajawkę, tylko wmówił sobie, że on musi być YouTuberem, koniec, kropka. I trzeba robić to, co jest modne. Jakby nie mam nic do Cpotworka, bo jest spoko ziomeczkiem, da się z nim pogadać, Ale to brakuje mu tej naturalności w filmikach. Może ma teraz zajawkę na komentary, widzi, że to jest popularne i w ogóle, ale są w Polsce już duże kanały, które robią dokładnie to samo. Więc idąc tą drogą, raczej nie powiedzie mu się tak dobrze, jakby robił ciekawy content na przykład z Minecrafta, tak jak inni youtuberzy. I mam nadzieję, że sytuacja u niego się poprawi, bo z zasięgami ostatnio trochę mu spadło. Na koniec zostawiłem Foamiego, który jest jednym z największych kanałów Bedwars w tym momencie w Polsce. Posiada on sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, co jest bardzo dużą liczbą, jak dla mnie. Pewnie większość z was go kojarzy. Ale też ostatnio zaczął się trochę ociągać i mega rzadko wrzucać filmiki, co tylko wpływa na niekorzyść naszego community. Mam nadzieję, Foamy, że wrócisz do nagrywania swoich filmików z Bedwarsów, gdzie po prostu udało się pooglądać ciekawy gameplay i posłuchać tego, co ty masz do powiedzenia. Bo ja osobiście lubiałem na przykład oglądać twoje komentary, więc mam nadzieję, że do nas wrócisz i prowadź częściej live'y, bo <laughs> live'y to była rzecz tak wspaniała, że nawet ja wbijałem i lubiałem się pośmiać z tego, co ludzie piszą na czacie, popatrzeć, co robisz, jak to komentujesz. I mam nadzieję, że tylko będzie lepiej. Podsumowując, dużo osób z naszego community postanowiło zrobić sobie przerwę mentalną na pewno, przerwę w filmikach, wrzucając je rzadziej, ale dalej robią to na przymus, więc chciałbym, żeby ta sytuacja się zmieniła. I jeśli naprawdę ktoś robi na przymus filmy, zróbcie sobie lepiej przerwę, odpocznijcie od tego, niech wasza głowa się wyczyści i powrócicie ze świeżymi pomysłami, z inspiracją i przede wszystkim z motywacją do nagrywania tych filmików, bo oglądanie filmików, które są robione na siłę, jest naprawdę bolesne, mimo że robią one zasięgi. Jednak jest to ciężkie dla twórcy i dla niektórych odbiorców patrzeć na to, jak kanał, można to powiedzieć, stacza się i nie jest już taki oryginalny i ciekawy jak kiedyś. Mam nadzieję, że ten odcinek komentarzy się wam spodobał. Jeśli podoba wam się taki format, zostawcie łapę. I co? Zapraszam do komentarzy, wyrażania waszych opinii. To tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę wszystkim miłego wieczoru, dnia bądź też ranka. Siemanko.